Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, świątecznym oczywiście, kolejny challenge. Słuchajcie, dawno mnie nie widzieliście, co? Także tak wyglądam teraz. No, także dużo się nie zmieniłem ogółem. I zapraszam oczywiście do oceny tego filmu już na początku, przypomnę. I jeżeli ktoś pamięta tą poduszkę, to pozdrawiam bardzo serdecznie. Pozdrawiam mamę z tego miejsca i całą rodzinę. No, kliknijcie, no, przyda się oczywiście, teraz szczególnie. Mam dzisiaj dla was, słuchajcie, taki troszeczkę nostalgiczny odcinek. Co prawda to, co będę dzisiaj omawiał, działo się rok temu, mianowicie święta w Brawl Stars 2018 i zakupiony skin Dynamike, który po prostu wymiatał wtedy. Jest specjalny odcinek nawet z tym skinem i dzisiaj wracamy, pokażę wam bardzo fajny mecz na Showdownie, czyli na starciu w polskiej wersji gry, gdzie, słuchajcie, starałem się zabić jak największą liczbę graczy. No i zobaczcie, jak to wyszło, bo mecz w moim wykonaniu naprawdę fajny. Bardzo dobrze to wyszło, aczkolwiek no nie powiem, ile killi udało się zrobić, mianowicie do pewnego momentu jakby nie miałem żadnego wpływu na mecz, a potem już po prostu wziąłem go jak swój i poszedłem po zwycięstwo, także cały czas jak rok temu ten skin do Dynamike'a świąteczny, według mnie najfajniejszy w ogóle ze wszystkich świątecznych skinów działał, tak teraz również dodał dużo, oczywiście, no po prostu pomógł w zwycięstwie w tym meczu i poszło naprawdę fajnie. Miałem tutaj, słuchajcie, mam już dwa Star Powery do Dynamike'a, jeszcze wtedy rok temu mówiłem na niego Dynamike i pamiętam, że dużo było komentarzy, żebym tak go nie nazywał, że powinno się czytać Dynamike. I rzeczywiście to była racja, także jak widzicie tutaj miałem też pewne problemy podczas tego meczu, ale udało się na koniec go wygrać. W ogóle jak widać tutaj na kamerce nowe otoczenie, nowe w porównaniu do tego, które było no kiedyś tam, jakieś parę miesięcy temu jeszcze. I słuchajcie, tak teraz licząc, to to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć... Szóste miejsce, w którym nagrywam odcinek i jakby no tutaj, jeżeli będę teraz dalej nagrywał jakąkolwiek kamerkę dla was, to również będzie to miejsce, czyli po prostu mój pokój nowy, oczywiście tutaj przystrojony troszeczkę świątecznie, nie będę tego pokazywał, bo jednak troszeczkę bałaganu jest, ale klimat świąt musi być. W ogóle pogoda za oknem, tak jak sobie patrzę, nie jest za ciekawa. W ogóle wykorzystam ten odcinek również do złożenia wam życzeń świątecznych. Oczywiście wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, o tak się mówi. Ale to jest taka wyklepana formułka, dlatego życzę wam w sumie jako taki kanał z grami na telefon, to pożyczę wam tego co roku, bo to jest ważne, żeby w święta nie korzystać z telefonu, żeby go tak rzucić, byle się nie zepsuł oczywiście, ale nie zaglądać do niego i spędzić czas z rodziną, bo to jest przecież najważniejsze. Oczywiście też fajnych prezentów. No i słuchajcie, mecz już się skończył, także 6 killi udało się zrobić. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ja się z tego oczywiście cieszę, bo to było pierwsze podejście. Tak sobie dzisiaj rano odpalam Brawl Stars. No jeżeli chcecie ze mną pograć, to no niestety mam pełną listę znajomych już, ale ci, co mnie mają, no to zapraszam w święta, jeżeli będę grał jakoś wieczorami pewnie, to będę akceptował każde zaproszenie i będzie można ze mną pograć. Także to by było na tyle chyba w tym odcinku. Nie wiem, czy chcę wam coś jeszcze powiedzieć właśnie co do przyszłości kanału, no bo wyświetlenia nie przekraczają ostatnio 1000, dlatego żeby troszeczkę go ożywić, trzeba wprowadzić pewne zmiany i razem z całą ekipą, która stoi za tym kanałem, czyli z samym sobą, doszedłem do wniosku, że fajnie by było wprowadzić jakąś nową grę. W ogóle ostatnio to cały Rush Wars, czyli nowa gra Supercella padła, czyli nadal zostajemy przy Clash Royale i Brawl Stars. No a to już się coraz słabiej ogląda, dlatego może jakiś Minecraft pojawi się na kanale. I teraz mi się coś tutaj głos zawiesił, nie, wszystko działa. Jakiś Minecraft, słuchajcie, to by było naprawdę ciekawe. Napiszcie, co o tym sądzicie. No ale oczywiście nie odpuszczamy gier Supercella, cały czas ciśniemy. No i to by było już na tyle, już się z wami żegnam. Wesołych świąt, trzymajcie się, do następnego.